15 podpowiedzi, 5 piłkarzy. Lećmy z tym.
Niespodziewany sezon życia.
Uuu. Powiem Gravenberch.
Nie. Anglik.
Czyżby Harry Maguire?
Ach, nie.
No sezon życia ma, no nie ma co. No może Leicester, no jeszcze lepszy.
Nie no, Leicester to był sezon życia. Środkowy pomocnik. Slash skrzydłowy.
Czyli Morgan Rogers? Nie? Matko.
30 lat.
No to Jacob Murphy.
Zgadza się.
Ale po czterech to wstyd.
Gwiazda swojej ekipy.
Eze.
Tata legenda.
Justin Kluivert.
Zgadza się. Charakterystyczne zagranie.
Charakterystyczne zagranie. Kevin De Bruyne. Karta piłka z fałsza.
No nie jest to Kevin De Bruyne. Lojalny wobec swojego klubu. Środkowy obrońca.
Guehi?
Nie. Południe Anglii.
Z geografii nigdy nie byłem orłem. Południe Anglii, no to Brighton, może Louis Dunk.
Louis Dunk, zgadza się. Klątwa spadania z ligi.
O, to chyba jest bardzo proste. Były gracz Arsenalu, obecnie Świętych, czyli Ramsdale.
Pięknie. To ja bym powiedział, że odblokowany potencjał w tym sezonie.
Hutchinson,
Nie, ale ciekawy pik. Klub z Londynu. <clears throat> Pomagier słynnego duetu.
czyli Brentford, Wissam Mbeumo i pomaga im Louis Potter.
Nie. Lewa pompa. No, lewe skrzydło po prostu.
No wiem. Kevin Schade.
Pięknie. Gratulacje dla ciebie.
Czy Wam udało się zgadnąć po tych podpowiedziach? Pa, pa!